O, siemanko, witam Was w kolejnym vlogu. Z tej strony oczywiście Słomek, albo kto inny mógłby być tutaj na moim kanale. Dzisiaj mamy dzień 14 czerwca. Godzina jest gdzieś 18, może 18 z kawałkiem. Znajdujemy się dzisiaj na plantacji pszenicy ozimej. Jak widzicie, nie wiem, czy będzie to widoczne na kamerze. Tak, wykonujemy dzisiaj tę trójkę. Tę trójkę oraz zwalczanie tutaj szkodników. Może zaczniemy tutaj od tej trójki. Jako tutaj fungicyd na trzeci zabieg, no generalnie plantacje dobrze rokują i postanowiliśmy tutaj pójść, tak jak to tutaj, no poprzednie dwa zabiegi mieliśmy tutaj Capallo i Adexar w pełnych zalecanych dawkach i na trzeciej, że tak powiem, no też nie zaoszczędziliśmy i wzięliśmy już cały pakiet do kompletu, czyli preparat Osiris. Generalnie dajemy go w dawce 1,5 litra. To jedno pole tutaj, na którym teraz jestem, stanowi wyjątek, ponieważ daje 1,7 litra. Ze względu na to, że tutaj pszenica jest trzeci rok w monokulturze na tej działce i presja tych chorób jest trochę większa. Osiris ma tutaj w swoim składzie epoksykonazol i metkonazol. Ma na celu tutaj zabezpieczyć nam plantację od no, chorób fuzarium, fuzariozy kłosów, czerni zbóż oraz z plewami oraz septoriozy plew. O, już mi się przypomniało, oraz septoriozy plew. No czyli tutaj głównie chronimy kłosy, tak. Właśnie ten trzeci zabieg ma właśnie głównie tutaj na celu ochronę kłosa, ale także tutaj substancje zawarte w Osirisie no chronią nie tylko kłos, także działają w jakimś stopniu na chociażby mączniaka, na rdzę, na jakieś septoriozy, tak? I dodatkowo nam tutaj liście pszenicy zabezpieczą, że no jeśli jakaś tam infekcja nawet gdzieś tam może wystąpić, to prócz ochrony kłosa chronimy także liście. Wiadomo, no im dłużej liście będą zielone i sprawnie będzie asymilacja przebiegała, no to pszenica odda tutaj większy plon. Też taka ciekawostka, Osiris ma rejestrację już bodajże od pierwszego kolanka. Jeśli zastosowalibyśmy go na pierwszy zabieg, to chronilibyśmy tutaj także podstawy źdźbła Czyli właściwie no, gdzieś tam funkcja tej jedynki. Tutaj właśnie BASF takie rozwiązanie także prowadzi, że na pierwszy zabieg idzie Capallo, a na drugi po prostu Osiris. Jest jakby, no te dwójka jest zastąpiona przez tę trójkę. No na tej zasadzie, tam bodajże jest wtedy w dawce 2 litrów, tutaj musimy tutaj zastosować dawkę 2 litrów. No i miejmy nadzieję, no tutaj już nie planujemy tutaj żadnych zabiegów fungicydowych, no poszliśmy w tym roku no, najwyższą półką, no jedną z wyższych półek, bo tutaj no naprawdę, naprawdę jest czyściutko, nawet tutaj na pszenicy, która rośnie trzeci rok z rzędu, na jednym polu, co troszeczkę z naszej winy spóźniona była ta jedynka ze względu na pogodę. Jedno pole, jedna działka, to widać trochę większe porażenie. No nie rozwija się ono, ale no porażenie jest trochę bardziej widoczne. Mączniaka nie ma, ale jakieś tam septoriozy się pojawiły, ale to tutaj jest opanowane. <clears throat> No i kolejny krok tutaj. Także pojawiło się tutaj na plantacji, pojawiły się znaczne ilości, no ilości takie, że trzeba pryskać po prostu skrzypionki i mszycy. Skrzypionka zjada nam część blaszki liściowej, górną część blaszki liściowej. No po prostu liść dostaje taki efektem żerowania skrzypionki jest tutaj no po prostu liść, który ma biały fragment liścia w środku, zazwyczaj później ten liść nam w tym miejscu pęka i generalnie no może to powodować dużą, dużą tutaj obniżkę plonu. Dużą obniżkę plonu. Warto tutaj zadbać o to. Skrzypionka, jak wygląda skrzypionka? Tak, powinno się ją zwalczać tutaj od fazy gdzieś tam zauważenia jaj, zanim ona się nawet wylęgnie. Do fazy, no jak już jest widoczna, już są widoczne tutaj te skrzypionki. Skrzypionka to są takie czarne, glutowate tak zwane no ślimaczki. Niektórzy to nazywają ślimakami niepoprawnie, ale jeśli ktoś będzie wiedział ślimaki, no to już będzie wiedział, o co chodzi. Tak. I też pojawiło się sporo mszycy. Sporo mszycy. Mszyca jest i młoda, zielona, i starsza, pomarańczowa. Czy to było na odwrót, już nie pamiętam, ale i starsze, i młodsze osobniki są. Póki co nie jest tak groźna, bo właśnie mszyca powoduje nam tutaj w pszenicy już w tych tutaj fazach duże straty, jeśli przeniesie się na kłosy, tak? Wtedy nam wyjada nam, kolokwialnie mówiąc, ziarno, tak? Ziarno nam tutaj jakby Wyjada. W chwili obecnej znajduje się, no ziarno dopiero zaczyna się nalewać, jeszcze nie ma co jeść. I dużo, akurat skrzypionki jest bardzo dużo. Skrzypionka siedzi gdzieś tam przy pierwszym, ewentualnie drugim kolanku. Całe kolonie. No i żeby tutaj zapobiec, no generalnie próg szkodliwości no w tej fazie jeszcze nie byłby tutaj konieczny. Proszę, próg szkodliwości. Nie powiem wam, jaki jest próg szkodliwości, ale zabieg nie byłby tutaj konieczny w tym momencie. Nie byłby tutaj konieczny w tym momencie ze względu właśnie na mszycę, tylko bardziej na skrzypionkę, ale za jednym przejazdem tutaj poradzi sobie środek i ze skrzypionką, i z mszycą. O, zobaczcie sobie tutaj, jaki efekt jest po Osirisie. Pole, <laughs> tak dla jaj można powiedzieć, że kolorujemy pole. Tutaj fragment opryskany zmienił całkowicie barwę. Liście się zrobiły takie świecące, jakby je woskiem pokrył. Naprawdę fajnie to wygląda. Nie wiem, czy nie będzie to raczej widoczne na kamerze, ale to już mniejsza o to. Co tutaj jeszcze? Aha, takie masło maślane. Zapomniałem dodać. Czym pryskamy tutaj na te szkodniki, tak? Na szkodniki pryskamy Danadimem. Dawka, jest tutaj to oczywiście produkt zarejestrowany w pszenicy do zwalczania i mszycy, i skrzypionki. Dawka zalecana i taka, którą się powinno zastosować, to jest 0,5 litra. Ja akurat dałem 0,55 litra. Może niekoniecznie tutaj zwiększyłem tą dawkę. Być może są to tylko niepotrzebnie wydane pieniądze. Podejrzewam, że tutaj te szkodniki by padły, ale mam jakiś tam zapas środka, trochę więcej. Zamówiłem jak potrzebuję, mówię, i odrobinkę więcej dałem już dla pewności skuteczności. Teraz czuję, jadę jeszcze raz po tej samej ścieżce. Bardzo, bardzo śmierdzący zapach tutaj wydziela ten środek. Jest naprawdę nieprzyjemnie. Nie wiem, czy za chwilę nie założę sobie maseczki. Czy za chwilę sobie nie założę maseczki. No po prostu, no, gryzący, duszący jest ten zapach, tak?
No musimy teraz cofnąć, akurat tak tutaj z klina pole idzie. Taki mam patent. No teraz już w tej fazie no to trzeba naprawdę uważać, żeby jechać po tym samym śladzie, bo już no dużo się gniecie tej pszenicy. I teraz pszenica przejechana kołami inaczej jak po ścieżce gdzieś tam z boku, to raczej niestety kłosy, ale już nie wstaną. Także no trzeba się trochę skupić. No i jedziemy z koksem. O, tutaj będzie, no nie wiem czy widzicie, będziecie to widzieli na kamerze, no ale jest to znacząca tutaj, znaczący widok. Widać to kolorowanie pola. No i tak samo powinno być z działaniem, no nie mam tutaj zastrzeżeń co do poprzednich dwóch zabiegów. Co tutaj wam powiedzieć jeszcze? No tak, od ostatniego razu sytuacja się trochę zmieniła. Tutaj, jeśli chodzi o opady, no to jest tutaj już komfortowo, nie możemy narzekać na brak wody, już tak nikt nie patrzy na to, ile spadło, u kogo. U wszystkich jest w miarę optymalnie, jeśli chodzi o wodę. Wiadomo, deszcz będzie potrzebny, bo na lżejszej ziemi no to jest kwestia tam tygodnia upałów i zaczyna siadać, ale na lepszych kawałkach no już tutaj nie powinno być żadnego problemu. No saletra się oczywiście rozpuściła, z poprzedniego vloga widzieliście, że stosowaliśmy saletrę. Co jeszcze tutaj? Aha, dajemy 200 litrów wody na hektar. No właściwie no, generalnie tak, no T2 jest najważniejsza, jeśli chodzi o ochronę. W T3 też, jeśli nam się tutaj infekcja dostanie choroby, no to też jakaś zniżka plonu może być i to nawet nie mała, pewnie nie pamiętam teraz jakie to są wartości, ale to dużo. O, tutaj możecie zobaczyć pszenica na czwartej, może i piątej klasie. Nigdy nie mieliśmy tutaj w tym miejscu takiej pszenicy. Akurat tutaj mam ścieżkę, gdzie nie skracałem i widać efekt tego, że nie była skrócona, że nie ucierpiała od suszy, bo gdzie była skrócona na lżejszej ziemi, to niestety już bardzo, bardzo, ale to bardzo przysiadła. No tutaj tak tego nie widać, z góry widać ładnie kłosy, ale od dołu generalnie łan jest już żółty. Ucierpiała od suszy, ale i tak jeszcze się trzyma, nie ma tutaj wypalenisk. No wygląda to dosyć ciekawie. Oby tak dalej, ale <laughs> kto wie, co to będzie dalej. Czy się tutaj na tym piachu nie położy, bo naprawdę, naprawdę jest wysoka.
Jedziemy sobie z prędkością 8,5 na godzinę. Nie ma się co spieszyć. No właściwie dzisiaj dopiero zaczęliśmy tutaj. I tak jak to w poprzedniej, no tak mówiąc, rotacji. Zacząłem dzisiaj od pola, które zaczynałem z T1 jako pierwsze. No wiadomo, jakaś tam kolejność musi być. Nie będę jechał na początku pola, które było pryskane na końcu, bo jakby to miało sens, lepiej jakoś tam zachować tą kolejność. Już tak jestem, jakoś tam mam taki plan na to tutaj pryskanie. I tak być musi. Ktoś tam pytał, dlaczego opryskiwacz sprzedajemy. Opryskiwacz jest wystawiony na sprzedanie, jakby ktoś pytał. No w planach, jeśli się uda sprzedać, jest zakup po prostu opryskiwacza z belką o większej szerokości. Z belką o większej szerokości. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Generalnie aż szkoda się z nim rozstawać, bo bardzo, bardzo dobry opryskiwacz, ale no zobaczymy, co czas pokaże. Nie będę tutaj chyba zanudzał, mam nadzieję, że kamera dzisiaj działa. Sformatowałem kartę, właściwie chyba włożyłem nawet inną, też sformatowaną kartę. Ktoś mi tam podpowiedział, że być może to tutaj wina karty, że z kartą coś się stało, dlatego w poprzednich vlogach mówiłem o tej awarii z kamery, że coś tam się działo. Miejmy nadzieję, że temat będzie opanowany. No nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć. Temperatura sprzyja, zaraz wam powiem, ile jest stopni. 16 stopni jest, no nie jest aż tak ciepło, ale jest słoneczko, nie ma wiatru. Właściwie zabieg już mógł być wykonywany trochę wcześniej. O właśnie, jeszcze tak też mi się przypomniało. Zabieg najlepiej wykonywać w fazie kwitnienia, czyli właściwie pszenica wychodzi do góry, to ona od razu kwitnie. Jak pękają pochwy, to zaczyna kwitnąć. I najlepiej wtedy zaraz jest wykonać zabieg. No największą skuteczność to może przynieść. To na etykiecie jest podane, że do końca fazy kwitnienia bodajże. Także no mieścimy się tutaj w tym zakresie, w tych widełkach. Nie będę tutaj robił kolejnego vloga wiary i pszenicy, o też nie, na pierwszy zabieg poszło Capallo właśnie, a na drugi zabieg pójdzie 2 litry Osirisa na hektar. Też już pszenica jara zaczyna się kłosić. No i nie będzie trzech zabiegów, będą dwa zabiegi. I też musi być dobrze, zapewne będzie dobrze, jest to jara pszenica. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Nie będę was tutaj dłużej zanudzał.
Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego zabiegu, to możecie pisać. No, generalnie najlepiej na fanpage'u, na Facebooku. Nie zawsze mam czas, teraz sesja, jakieś tam egzaminy, już się powtarzam kolejny raz o tym, ale no niestety, no nie da się ukryć, że tutaj będzie ta sesja. No i miejmy nadzieję za chwilę wakacje. Nie wiem, czy będzie kolejny vlog, może zapytam. Zapytam, opowiem. Prawdopodobnie będziemy na Minikowie. Także będziecie mogli mnie zobaczyć. Może gdzieś tam porozmawiamy. Gdzieś tam porozmawiamy. No i do usłyszenia. Do zobaczenia. O, teraz jeszcze widać świetnie tutaj ten efekt kolorowania pola. Bardzo, bardzo fajnie pokrywa roślinę ten Osiris. A na polu naprawdę śmierdzi. Wszystkie robaki się wyniosą z całego pola, z całej okolicy. <laughs> Miejmy nadzieję, właśnie, no podejrzewam, że będzie jeszcze jeden vlog z właśnie zwalczania mszycy, bo zawsze tak jest, że jak już tam ta dojrzałość mleczna w pszenicy, to ta mszyca się gdzieś tam pojawia i też wyrządza szkody. No wiadomo, rok rokowi nierówny, ale no trzeba tutaj być gotowym na taką ewentualność, że tą mszycę będzie trzeba zrzucić, ale no to jeszcze pewnie jakieś 2-3 tygodnie, zanim to się tutaj odbędzie. No i to tyle, no. Siemanko, trzymajcie się, piąteczka.